Cześć, e, mógłbyś się przedstawić?
Witam, jestem Paweł Mocek, w środowisku C S M jako Innocent. Jest mi przykro,
Dlaczego jest ci przykro?
bo oczekiwaliśmy sześć godzin na internet, żebyśmy mogli zagrać eliminację do S W C, a drabinka była naprawdę dużym prezentem dla nas, ponieważ, nie wiem, lepiej trafić nie mogliśmy i wszystkich tak naprawdę faworytów do wyjścia z naszej części drabinki wyeliminowały poprzednie drużyny, które później my wyeliminowaliśmy wczoraj. No a dzisiaj czeka-, czekaliśmy sześć godzin na internet, jak już dostaliśmy, to mieliśmy zwiechy co dwadzieścia minut, co dwadzieścia sekund, więc...
Czyli ogólnie, ogólnie jeszcze internet nie powrócił?
No czekamy już sześć godzin ponad i jeszcze żaden mecz na lanie nie został rozegrany, więc...
Dobra, czyli rozumiem, przeciąga się trochę ten turniej. A przyjechali, przyjechałeś tutaj ze swoją drużyną, tak?
Mm, zgadza się.
E, Z zamiarem wygrania oczywiście.
No innej opcji nie braliśmy pod uwagę, chociaż teraz jesteśmy lekko podłamani. W zasadzie to przyjechaliśmy tutaj dostać się na S W C, a to miało być tylko dodatek, ten turniej. I no i wygląda na to, że będziemy się musieli cieszyć dodatkiem, jeżeli uda nam się wygrać.
Um, czyli w takim razie z W C S-ów już nici.
No niestety nigdzie nie pojedziemy, Paryż sobie poszedł, więc no cieszymy się tym, co jest, mam nadzieję.
E, Na lanie również przewidziane są jakieś nagrody?
No tutaj jest chyba trzy tysiące złotych za pierwsze miejsce plus jakieś nagrody rzeczowe, więc no taki zastrzyk gotówki zawsze fajny.
Czyli jakaś nagroda pocieszenia.
No w tym wypadku jak najbardziej.
A okazja na W C S jeszcze się powtórzy.
No za rok, ale nie wiadomo, czy taki prezent w postaci drabinki dostaniemy znowu, a czy znając nasze szczęście, to raczej nie, bo nigdy nie mamy dobrych drabinek. Teraz jak mieliśmy dobrą, dobrą drabinkę, to nie mieliśmy neta, więc...
No nic, to w takim razie życzę dobrej formy i jak najlepszych wyników.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję również.